Cześć, z tej strony Daria Ładocha i zagram dzisiaj w koło plotka. Czuję się jak Magda Masny. Jezu, wyznanie? Nie, nie, nie. O, wyznanie, dobra. Nie lubię makaronu, nie znoszę, nie cierpię. Więc Włochy wątpliwie. Ale żem zakręciła tym kołem. Zdecydowanie wolę blondynów niż brunetów. Nie, jestem z brunetem. Ej no, Kędzior tu był, zawsze graliśmy w Prawda czy Wyzwanie i mi wyskakiwało wyzwanie.
Wyznanie.
Wyznanie. Wyznanie. Mam ciężką klaustrofobię, także do windy ze mną nie wchodźcie, bo leci. Dobra. Panicznie boję się botoksu i tego kwasu hialuronowego, który tam się wszczepia. A dlaczego? Dlatego, że boję się, że jak sobie wstrzyknę tu, to mi spadnie tu. Jakich ludzi lubisz? Lubię ludzi, którzy się śmieją i mają poczucie humoru, którego ja nie mam. Najlepsza kuchnia na świecie? Najlepsza kuchnia oczywiście to tajska. Czym w domu nie lubisz się zajmować? Prasowanie. Jak byłam dzieckiem, to chłopcy mówili do mnie deska płaska jak od żelazka. Nie lubię słów, które mają w środku CH. Na przykład najbrzydszym słowem dla mnie jest słowo pacha. Dlatego przekleństwem być może wydaje się dla mnie moje nazwisko Ładocha, chociaż bardzo kocham mój ród i całą moją rodzinę, to Ładocha. Jest tam CH. Towarzyska bestia czy domatorka? Oczywiście, że domatorka. Gdybyś mogła wysłać na emeryturę trzech polskich polityków, kto by to był? Tylko trzech?
Tylko trzech.
Tylko trzech, dobra.
Tak, trzech kluczowych.
Paru już nie żyje, to dobrze. Więc tak, panie Kaczyński, no pora odpocząć. Panie Ziobro, bez urazy. No i teraz nie mogę się zdecydować.
Sorry, bosak. Wyznam wam, że mam natręctwo, cały czas sprzątam. Generalnie nie usiądę, jak jest kubek obok, a powinien stać już w zlewie. Twoja największa wpadka na planie. O, to nie mamy tyle czasu. No nie wiem, jak rozbroiłam blender niechcący, rozkręciłam go całkowicie, nie dało się już go skręcić, jak mi sernik wypadł. Gdzie najdalej zawędrowałaś w sieci? To pytanie jest podchwytliwe. A szybkie strzały to co to jest? Kolorowy wiatr. Pieniądze. Mule. Kluski. Buty. Marzyć. Dawaj, wymień swoje trzy wady. Gadatliwość, złośliwość, szydera. Mam jeszcze ze trzy, ale dobra. A gdy byłam mała, straszyli mnie tym, że oddadzą mnie do domu dziecka, że przyjdzie policjant albo pójdę do szpitala. W dzieciństwie podobał mi się Glenn Medeiros, który śpiewał piosenkę i zapytałam się mamy, gdzie on mieszka, a mama mi odpowiedziała, że za granicą. Czego brakuje polskim gwiazdom? Talentu. <laughs> Przepraszam, nie. Czego brakuje polskim gwiazdom? Przede wszystkim niektórym brakuje dystansu na przykład do siebie. Co pysznie wygląda, a do dupy smakuje? <laughs> Ciecierzyca. <laughs> Które teorie spiskowe podnoszą ci ciśnienie? O nie, ja uwielbiam teorie spiskowe, no nie wiem. Może nie mogę powiedzieć o tym, że w szpitalach leżą statyści, bo to by była już przecież z mojej strony bardzo duży nietakt. No ale generalnie ja widziałam w szpitalach dużo ludzi chorych. Z którą gwiazdą masz najlepszy przelot? Z Edytą Górniak. Mamo, czy mogę sobie zrobić tatuaż? Kiedy nastąpi na to zgoda? No, żeby nie być hipokrytką, to powinnam powiedzieć, że już teraz, no. Ale na szczęście nie pytają. Czego masz za mało? Wiadomo, pieniędzy. Jakie zwierzaki marzysz poprzytulać? Miś koala. Ulubiona gra.
Poczekajcie, gra. Poker. Co cię przeraża? Przeraża mnie winda. W dzieciństwie marzyłaś o... W dzieciństwie marzyłam o tym, żeby zostać piosenkarką. Kielecki czy winiary? Kielecki, hello! Wyznam wam, że najbardziej moje dzieci wkurzają mnie wtedy, kiedy muszę powtarzać im posprzątaj, posprzątaj, nie, posprzątaj. A posprzątałaś? Nie? Aha. Chodź posprzątamy razem. Proszę cię, posprzątaj. Posprzątaj! Posprzątaj! Kiedyś obejrzałam taki straszny film, gdzie taka pani Misery obcina, nie, ona łamała stópki panu, którego uwięziła w górach i zawsze boję się tego, że ktoś mnie porwie i mi te stópki połamie. Wczoraj odpadł mi mały paznokieć od stopy. Poleciał pting na jodze. Masz gilgotki? Wszędzie. A Kuba Wojewódzki powiedział, że moje nazwisko brzmi tak jak białoruski program do fakturowania. Z rzeczy, które nie lubię jeść, na przykład makaron i czekolada, ale czekolada bardziej. No ja wiem. Daria, tyś kobieta z jajami, a czy poradzisz sobie z ich ubiciem alternatywną metodą? Wylosujesz jeden przyrząd i w 2 minuty piana ma być sztywna jak ta lala. Do dzieła.
1, 2 albo 3.
No to jeden.
3, 2, 1, go!
Jezus, no. Może...
10 sekund minęło.
Jak to wygląda? Huh. Mogę sobie nawet przerwę zrobić, bo na pewno się uda. Czekaj, bo chcę takie te duże oka zrobić. Sztywniutka.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop!
Uff, udało się! Co do tego nie mam wątpliwości, że jest ubita.
No nie zaliczamy, nie zaliczamy.
Nie, ale poczekaj, no to... Ale są oka. Czy wypiłabyś kielicha z Edytą Górniak? Bardzo mi miło, że mogłam sobie tutaj trochę pokręcić i poubijać pianę. Resztę zobaczycie w kole Plotka Ekstra. Link poniżej.